Witajcie w pierwszym vlogmasowym odcinku i Pandusia jak zwykle musi być na początku. Ty musisz być na aparacie, to kochana. A oto mój widok z okna. Zobaczcie, jaka piękna dzisiaj pogoda, choć jest lekki mrozek. I oto moje tegoroczne kalendarze adwentowe. Ten po lewej stronie jest przygotowany dla mnie, a z tej strony znajduje się kalendarz dla piesków, ale jeszcze nie doszły wszystkie rzeczy i będzie on dużo, dużo większy, ale pierwsze okienka póki co mamy. Zacznę od otwierania kalendarza adwentowego dla mnie. Wow, tam coś poleciało, a tutaj znajduje się jedynka. Zobaczcie. I w środku mamy chyba... Tak myślałam, że to będzie świąteczny sweterek, bo zobaczyłam tutaj takie śnieżynki. I spójrzcie, tak on wygląda. Mamy tutaj takiego liska, bardzo fajny. Lecę go przymierzyć. Zobaczcie, oto mój sweterek z tego kalendarza. Jest w ogóle bardzo fajny, przyjemny i ma w składzie dużo bawełny, więc to jest, myślę, że rzadkość w swetrach świątecznych. I fajnie wygląda ten lisek. Super. I teraz moi pieskowie otwierają kalendarz adwentowy. Zobaczcie. Słuchajcie, one nie dały żyć. Jak wczoraj tutaj postawiliśmy te kalendarze, to tylko się kręciły i patrzyły, co tu się dzieje. Jedyneczka. Proszę bardzo, tak wygląda. Panda, to nie jest twój. Pandusia! O ja! Mamy tutaj takie same rzeczy. Sweterki dla piesków świąteczne. Panda ucieka. <laughs> Bambinka, zobacz. Ty będziesz taka ładna. Ubierzemy ciebie od razu. Chodź. Proszę bardzo, główka. Teraz trochę mrozki są, to trzeba pieska ubierać. Niu, tak. Dobrze ją ubrałam? Jest. O, pandusiek przyszła wąchać. Teraz czas na ciebie. Będziemy takie same, bliźniaczki. Główeczka. Fajnie, że tutaj te sweterki mają dziurkę na smyczkę czy tam na obroże. O, super, moje siostryczki są piękne. Taki swetereczek. Tutaj jest jeszcze taka fajna kokardeczka. Moje dzieciaczki. <laughs> Słuchajcie, test swetrów. Dziewczyny idą się bawić. Tarmoszenie. Musicie się obwąchać. <laughs> Co tam świąteczna dziewczyno? <laughs> Jak pozuje i pandusia przyszła. Moje siostrzyczki kochane, jak się całują, zobaczcie. Ojej. Otwieram jeszcze kalendarz adwentowy z Lasha. Zobaczmy, co jest w jedynce. Powiem Wam, że ten kalendarz tak pachnie, że to głowa mała. Uuu, ale piękność. I to jest taka kula do kąpieli. Pachnie miętowo, owocowo, no po prostu cudna. I ogólnie to mam jeszcze inne kalendarze adwentowe, ale zastanawiam się, czy otwierać je na vlogmasach codziennie, czy może zrobić raz na jakiś czas kalendarz adwentowy z otwieraniem całego kalendarza. I myślę, że chyba tego będę się trzymać.
A jeżeli postanowicie inaczej, to po prostu do codziennego otwierania dołączą jeszcze jakieś inne kalendarze. Czas na poranny spacer po ogrodzie. W ogóle mamy 1 grudnia i tak zielono, taka pogoda. Po pierwsze, to kto by się spodziewał, że będzie tak pięknie, a po drugie, że ten ogromny, zielony teren będę nazywać moim ogrodem. A właściwie bardziej mi to wygląda na park, więc to jest moje spełnienie marzeń móc mieszkać w takim pięknym miejscu. Wiem, że są tutaj osoby, które przychodzą tylko na Vlogmas albo dawno mnie nie oglądały, więc ja Was zapraszam do obejrzenia oddzielnego odcinka, gdzie pokazuję ten piękny, zaczarowany ogród. Zobaczcie, nawet różyczka nam zakwitła z okazji pierwszego dnia Vlogmasu. I oczywiście na pewno będę ogród pięknymi zimowymi dekoracjami i światełkami przystrajać. Dobra, uciekam do domku, bo jesteśmy dzisiaj umówione z moimi pieskami Pandą i Bambi na spacer socjalizacyjny z przepięknym pieskiem Huskim. Bambisia i Panda na spacerku.
I naprawdę na początek tylko i wyłącznie tak, jak jest jeden nowy pies, bo dla niej dwa to za dużo.
Pandusia, z pieskiem jesteś na spacerze? Jak twoja Stelka. A ty co? Pieski na spacerze. Super. Bambisia ciągle chce. Teraz Bambi do pandy. Pieski są już po spacerku. Troszkę zmokłaś, co? Trzeba cię tutaj wytrzeć. A Bambisia tobie jeszcze latała, tak? Zdejmujemy kurteczkę od pieska, bo dzisiaj pogoda na minusie, to żeby nie zmarzło to nasze chucherko, ale dzielnie lata. Myślę, że tobie jest cieplej niż pandzie. Panda by kawę chciała. Jesteśmy właśnie po spacerze. Trochę zmarzliśmy, więc herbatka ciepła. No i to jest już kolejny spacer socjalizacyjny Pandy i Bambi. Ja na tym się bardzo skupiam, żeby Bambi poznała takie większe, zrównoważone pieski, więc tutaj mamy specjalistkę, która się tym zajmuje i dzięki temu mamy po prostu kontakt z pewnym pieskiem w takich warunkach, żeby nic się nie stało, więc 2 godziny spaceru, jesteśmy zadowolone, a tutaj koło nas widzę przyjechał samochód z pieskiem, który pewnie też wybiera się na ten spacer socjalizacyjny i Wam bardzo polecam. Zobaczcie sobie w Waszych okolicach, czy takie spacery są. Na pewno są, bo wszędzie praktycznie to organizują i te pieski dzięki temu mogą po prostu obyć się w kontakcie z innymi psami, a z racji tego, że my tutaj się przeprowadziliśmy, jeszcze tutaj nie mamy takich psich kolegów, więc fajnie, żeby te psy po prostu nie zdziczały. Teraz coś, co najbardziej lubię robić w moim ogrodzie, czyli odpakowanie paczek. Zobaczcie, ile tutaj tego mam. I przeprowadzając się do domu, moim marzeniem i moim postanowieniem było, że będzie tutaj tylko piękna ceramika i uwaga, co ja tutaj mam, to przepadniecie. Dostałam w prezencie przesyłkę od ceramiki Vena. Zaczynamy otwieranie. To są moje pierwsze święta w tym domu, więc naprawdę przydadzą mi się wszystkie tutaj piękne talerzyki, dlatego że też moja rodzina do mnie przyjeżdża i tu będziemy razem je spędzać. Spójrzcie, jakie to są piękne dekoracje. W ogóle zobaczcie, Panią Ewę na Instagramie, jak ona piękne rzeczy maluje, to po prostu dla mnie to jest arcydzieło. Niektórzy zbierają obrazy, ja będę zbierać ceramikę, ponieważ dla mnie to jest po prostu taka sztuka użytkowa, tak bym to nazwała. Zobaczcie, jakie tutaj piękne są szyszeczki. Ja w ogóle uwielbiam ten motyw, choinka zimowe i tutaj też one są. To są takie talerzyki deserowe i zobaczcie, w ogóle to jest fajna sprawa, że nie musimy mieć jednego kompletu, możemy sobie łączyć to wszystko i to pięknie razem pasuje. Niektóre rzeczy to spodziewam się, co tutaj będą, ale niektóre będą dla mnie niespodzianką i to w ogóle nie wiem, co to będzie. O, jakie ładne! Zobaczcie, taki śliczny bałwanek z taką klasyczną kropką. Bardzo ładna dekoracja tutaj przez folię. Kolejna filiżanka. Podejrzałam wzór i aż brak mi słów. Spójrzcie, to jest, słuchajcie, taka dekoracja artystyczna. Przepiękna chatka z piernika. Ja w ogóle uwielbiam ten motyw. No po prostu istne arcydzieło. Ja mam taką zwykłą filiżankę, ale zobaczcie, na stronie u nich jest dostępna też taka, gdzie w środku ma bałwanka. <laughs> Jak ja to zobaczyłam, to przepadłam. No i w ogóle można to używać w piekarniku, w zmywarce, w mikrofalówce. Wszystko pięknie. No i to jest najważniejsze, nasza polska produkcja, zdrowe naczynia. No czegoś chcieć więcej? Tutaj powiem Wam, bardzo fajny kształt widzę. Pokryweczka, czyli takie świetne naczynie do zapiekania i to jeszcze w takim świątecznym wzorze, w świątecznej dekoracji. Taki jakby rondelek i zobaczcie, nawet w środku jest pięknie udekorowany. Ale to jest śliczne. Jeju, ja już to widzę na moim świątecznym stole. Nie no, boskie! Wrzucam Wam linka do strony internetowej. Tam znajdziecie mnóstwo różnych wzorów, kształtów. Naprawdę jest tego mnóstwo. Ale oczywiście, o, dobrze, że tego nie wypuściłam, można wykonać sobie coś na zamówienie. Nie no, jaki misio! Jaki słodziak! Zobaczcie, to jest pojemnik na miodzik z takim misiaczkiem. No po prostu bajeczka. <laughs> Hit. No oczywiście można na coś innego też wykorzystać, jak się chce. Tutaj mam kolejnego bałwanka i słuchajcie, to jest tym razem taki świecznik. Włożymy sobie tutaj świeczkę tea lighta, można nawet włożyć takiego elektrycznego, czy też światełka daje fajne światełko. No i to są naprawdę świetne pomysły na prezent. Ja bym się ucieszyła. Tutaj mam miseczkę, więc idealna będzie na barszczyk, ale ładnie wygląda w środku, więc fajna będzie do kompletu z tamtym talerzykiem, który Wam pokazywałam. I jeszcze duży talerz. Zobaczcie. Piękne po prostu. To są arcydzieła. To jest inna dekoracja, a zobaczcie, jak pięknie razem się komponuje. Wyciągam z folii piękne kubeczki. To jest mój ulubiony kształt. Takie beczułeczki, kubki czeskie, różnie się na to mówi. I lecimy z kolejnym kartonikiem. O, Ale ładne! O matko jedyna! Gwiazdka! Świetna miseczka w kształcie gwiazdki i zobaczcie, w środku jest ta dekoracja z piernika, ale również po bokach, więc to po prostu jest taka ręczna robota. No widzę, że tutaj ta kolejna paczka jest z moim ich ulubionym motywem zimowym. <laughs> Po prostu cudo. Oczywiście mają też różne piękne kwiatki, ptaszki, co nie tylko. No ale tutaj akurat na tą porę roku, jak to się mówi, piąta pora roku, czas zacząć. Tutaj w ogóle ten kształt mi przypomina doniczkę. Aż mam takie podekscytowanie. Piękna osłoneczka z tym pierniczkiem. No rewelacja. Jestem zakochana. Jak to w ogóle pięknie wygląda na tym stoliku wszystko razem. Jak nic, muszę teraz kupić tylko choinkę. <gasps> Spójrzcie na to. Kto kocha dziadki do orzechów, ten przepadnie. Zobaczcie, jaki cudny, taki kolorowy, z niebieską kropeczką. Bajka. Ale ja widzę, że tu jest jeszcze jeden. O, ten jaki piękny. Zobaczcie. Taka rodzinka dziadkowa w komplecie. Jejku, po prostu cudo. Tutaj chyba jakiś talerzyk i mamy do kompletu. Zobaczcie, jak to pięknie będzie się prezentowało z filiżanką. I uwaga, czyżby. <laughs> Zobaczcie, to kolejne dziadki, więc kolekcja dziadków się powiększa. Ten jest taki czerwony z serduszkami. Jak najbardziej na pewno gdzieś tutaj znajdą miejsce w świątecznych ozdobach, stołach, dekoracjach. A tutaj jaki, <laughs> wow, taki z kwiatkami. Pastelowy. O, ja mam jednego dziada takiego dużego pastelowego, to sobie koło niego stanie. Czas na kolejny kartonik, a tutaj pudełeczka. I w środku znajduje się tutaj filiżanka z moim ulubionym motywem grzybków, muchomorków. Zobaczcie, jak to wygląda. To jest dopiero co nowa dekoracja. Od razu jak zobaczyłam ją, to pisałam pani Ewie, że po prostu bajka. Tutaj spójrzcie, nawet takie piękne detale są w środku. Dla mnie to jest dekoracja na każdą porę roku, bardzo uniwersalna, ale pięknie się łączy też ze świąteczną. To jest dekoracja unikatowa, nawet mamy tutaj podpis. Dalej w środku był chyba talerzyk. Tak, mamy do kompletu. Cudo. I dla mnie to jest po prostu coś pięknego, że taka ceramika jest tutaj u nas w Polsce ręcznie malowana, jest doceniana w Polsce, na świecie i jak ja mogę tego nie mieć w domu? To po prostu jest bajka. I tu w tym kartonie <laughs> jest. Ale zaskoczenie, ale niespodzianka. A! Ja się tam tym bałwankiem zachwycałam. A teraz zobaczcie, prawdziwe bałwanisko, jakie to jest ogromne. No to tutaj, słuchajcie, włożyć sobie jakąś świecę i to będzie tak pięknie nam błyszczało. Mamy tutaj do kompletu z tym maluchem, zaraz wam pokażę. Zobaczcie. Nie no, po prostu piękne, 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 piękne. Ponadczasowe, unikatowe dekoracje. Zobaczcie, kochani, oto te rzeczy, które dostałam w prezencie. No po prostu dziękuję bardzo. Aż jestem w szoku, jak to wszystko piękne jest na żywo, bo ogląda się w internecie, wygląda to cudnie, ale jak dotkniesz i zobaczysz, to po prostu jest hit. No i wrzucam Wam link do sklepu internetowego Ceramiki Weny i tam również jest dostępny kod rabatowy na hasło GlamPaula, 10% rabatu, tak jak Vlogmas od 1 do 24 grudnia macie dostępne, z wyjątkiem tej unikatowej dekoracji z pierniczkiem, ale znajdziecie tam naprawdę mnóstwo różnych innych pięknych, no po prostu cuda. Czy tylko ja się tak zachwycam? Tak to wygląda wszystko razem, ale oczywiście będę Wam to pokazywała w użytku, w ozdobach. Czekam, aż mój stół przyjdzie i wszystko ładnie tam rozlokujemy.
Ja idę popracować troszeczkę na ogrodzie, idę zanieść tego małego zamuleńca na górę.
Proszę tutaj ładnie się położyć, spać. Żabka moja, żabiczka.
Jak tak sobie na ciebie patrzę, to ja bym z tobą tutaj poleżała. Wiesz, nie chce mi się. O, dzidziuś taki fajny.
Zabieram się teraz za pracę w moim ogrodzie. Wzięłam moje ulubione urządzenie do grabienia liści. Mogę Wam podlinkować. To jest fajna sprawa. Taki po prostu wózeczek. Ciągle te liście spadają, choć to zazwyczaj są już resztki. I pięknie to zbiera. Mam też tutaj dużo igieł, więc to też mi pomaga. Przyznam się szczerze, że ostatnio chorowałam i nie byłam regularna w tym. No a zbieram te liście dlatego, że gdybym je zostawiła, to po prostu by tutaj one zgniły, no i ta trawa nie byłaby taka zielona jak teraz. Więc sobie fajnie przygotuję ten ogród. Oj, muszę właśnie uważać, żeby tutaj patyków nie złapać. I będę mogła układać ozdoby tutaj, jakieś wieszać światełka i tak dalej. To jest po prostu tak satysfakcjonujące, jak się ogląda efekt końcowy. Jaką sobie ostatnio Paula torebkę nową kupiła. Właśnie taką fajną, wielką na liście. Muszę teraz opróżnić moje urządzenie. Już na pewno sami widzicie ogromną różnicę tutaj. Idę teraz na chwilę do lasku. Ale tutaj są dziwne kolory, tak szaro-buro. Ostatnio było tutaj tak przepięknie żółto. No ten las tu nie wygląda zachęcająco. Platan zgubił ostatnie liście, ale ja naprawdę nie mogę wyjść z podziwu, jakie one są wielkie. Zobaczcie. Takie. <laughs> To moja ręka dla porównania. Tym to sobie moja maszyna by nie poradziła, bo to zdecydowanie są za wielkie liście do dmuchawy, do wszystkiego innego. Za ogromne. A tu wiszą orzeszki dla wiewiórek. Myślę w ogóle, żeby gdzieś jakiś karmnik zrobić, bo domki są, ale karmnik mogłabym tu gdzieś powiesić. Kolejne liście, które jeszcze tutaj spadają, to wierzba i tego jest naprawdę bardzo dużo. Listki wyglądają jak jakieś makaroniki.
A tutaj skubana jeszcze trochę liści zostawiła. Patrzcie, co sobie zaczęłam zbierać podczas moich prac w ogrodzie. Takie właśnie gałązki z malutkimi szyszkami. Myślę, że fajnie byłoby, jakby je popryskać jakimś lakierem na srebrno albo na złoto i zrobić z tego jakieś fajne dekoracje, czy też włożyć do wazonu. Co myślicie? Wracam do domu, już się zrobiło zimno i chciałam wam powiedzieć, że od jutra zaczyna się remont mojego domu, tym razem góra. Dół jeszcze troszeczkę zostało do skończenia, więc nie wiem, jak to będzie z nagrywaniem vlogów. Może tak się wydarzyć, że po prostu vlogmasy będą z 2 dni. Będę się starała, żeby codziennie, ale wiadomo, różnie to bywa. I przychodzi też mój wymarzony stół po weekendzie, więc już nie mogę się doczekać. Ja się przebierałam, nie zdążyłam zabrać ubrania i ty już śpią w spodniach, jedna i druga. A oto obiad na dziś, gulasz wołowy. Testuję tutaj wołowinkę z ekologicznego źródła, no bo z racji tego, że te święta będą w tym roku u mnie wyprawiane, no to muszę zrobić zakupy, no i chcę wybrać najfajniejsze jakościowo składniki. A co wy robicie? Zapasy psie? Bambiek na dwóch łapach staje. Wy powinniście się nazywać Gryzeldy po prostu, tyle wam powiem. Panda taką wielką paszczę ma, jak otwiera przy Bambi. A ja właśnie jadę odwieźć na dworzec mojego gościa. Pandusia, chodź. Chodź, Pandusia. Panda chce jechać. Ja polecam ci zostać z Bambi. Ja wrócę do ciebie za niedługo. Wróciłam do domu. Znajduję się teraz na górze i pokażę wam pokój, którego jeszcze nie widzieliście. Tutaj mam łazienkę za sobą. Tam są drzwi do dodatkowej garderoby, a oto jest pokój gościnny, który będzie właśnie w tym tygodniu również zmieniany. Tutaj jest bardzo fajna szafa na całą długość tego pokoju, więc tak naprawdę dużo rzeczy tu się zmieści. Ale zdecydowanie do zmiany jest kolor ścian. Tutaj jest druga kanapa, którą dokupiłam. Widzieliście wcześniej taką zieloną, teraz tutaj jest złota, musztardowa i myślę, że fajnie będzie to grało właśnie z beżowymi dodatkami, z beżową ścianą i właśnie z takim kolorem drewna, więc tutaj będzie się działo, bo dużo rzeczy jest do pozmieniania, do połatania i tak dalej. A tamtej garderoby nie ruszam, bo tam jest mój schowek. Także jest to dość spory pokój, no i w połowie grudnia jakoś tak przyjeżdżają do mnie pierwsi goście już przed świętami, więc trzeba tutaj zrobić wszystko jak należy. Idę teraz poogarniać inne pokoje, ponieważ tutaj muszę powynosić jeszcze rzeczy na przykład z garderoby. W końcu się obudziło moje dzieciątko, bambiątko. Powiem Wam, że ona po tym dzisiejszym spacerze porannym to po prostu mi padła i bardzo długo spała.
Ale robisz minę <laughs> baby jodową. Zrobiłam sobie właśnie herbatkę w tej nowej filiżance, rumianek. No i tak sobie rozmyślałam, jakie plany na ten vlogmas, więc na pewno chcę odwiedzić 4 bądź 5 różnych jarmarków, w tym 2, na których jeszcze nie byłam. No i na pewno wybiorę się nad morze, bo uwielbiam polskie morze zimą. To jest chyba, szczerze mówiąc, moja ulubiona pora roku do odwiedzin tam. Także myślę, że będzie się działo. I w ogóle bardzo dużo osób pisało mi dzisiaj, 1 grudnia, że czeka na dzisiejszy vlogmas. A vlogmas zazwyczaj było tak, że nagrywa się 1 grudnia, wiecie, od rana aż do nocy, aż dotąd, dokąd poszło się spać cały dzień. A ja mówię, kurczę, tyle ludzi czeka na ten vlogmas, to ja nagram dziś i dodam go dziś. Także mam nadzieję, że podoba Wam się, że już od razu możecie go zobaczyć. Wasze zdrówko. No i widzimy się w jutrzejszym vlogu. Będę miała do Was kilka pytań odnośnie urządzania. Może mi podpowiecie, co tutaj kupić, co tutaj wybrać.